Jerry Trimble, PKC World Kickboxing Champion.
Jerry Trimble, mistrz świata w kickboxingu w filmie Full Contact, pomścił swojego brata
In full contact, he avenged his brother. And against the odds, he fought for freedom and justice.
i walczył o wolność i sprawiedliwość.
Now, Jerry Trimble's been framed for murder, trapped in a world where he must live by the fist.
Teraz Jerry Trimble został niesłusznie oskarżony o morderstwo i dostał się tam, gdzie panuje prawo pięści.
Pilnuj się, białasie.
Hated for the color of his skin.
Znienawidzony za kolor swojej skóry.
Tutaj biali chłopcy powinni trzymać się razem. Skopiemy ci dupę.
Betrayed by his own brothers.
Zdradzony przez własnych ziomków.
Only one voice speaks out for justice.
Tylko jeden głos przemawia w imieniu sprawiedliwości.
Przestańcie walczyć. Nie możecie pozwolić, żeby zaślepiała was nienawiść.
Target of the most desperate and ruthless criminals in the world.
Znalazł się wśród najbardziej niebezpiecznych przestępców.
Jerry Trimble is one man against a horde of killers.
Jerry Trimble był sam przeciwko całej bandzie morderców.
Locked in a brutal test of power.
Musiał walczyć i udowadniać swoją siłę.
There's only one way he can survive.
To był jedyny sposób, żeby przeżyć.
Star Trek's George Takei and world kickboxing champion Jerry Trimble live
W rolach głównych George Takei i mistrz świata kickboxingu Jerry Trimble. Prawo pięści.
Dopadnę cię.